Święta! Zapraszamy na vlogmasy! Miłego oglądania! Witamy na naszym kanale Maja i Amelka
Ciocia nam dała takie ładne prezenciki.
Tą całą stronę.
Jest piesek. Jest piesek.
Opuszczona z materiałem.
Jest piesek.
Mamo.
Taki ładny, puchaty piesek tutaj jest. Boże święty. Co to za ładny piesek? A piśka. Piśka.
Ja sobie chyba zrobię herbatę. Czy ktoś herbatkę?
Idzie psia influencerka.
Mama, fajnie, ona tak łapami.
No. Uciekła. O, tu idzie drugi piesek. Piesek Amelka. O, tu było niewygodnie.
Pies robi tak.
Psinka poszła tam.
Mama.
Tak, Abiśka?
A nasz
Tutaj wygodnie. Ale zostaw ją, niech sobie leży. Zostaw ją. Ona potrzebuje sobie drzemkę zrobić, zregeneruje się, naładuje bateryjki, nie?
Ona i będzie za chwilę znowu tak latać.
I znowu będzie nas zaczepia, żebyśmy się z nią bawiły. Tak, Abiśka? A teraz dajcie mi święty spokój. No, to idziemy sobie.
Mama, bo jak idę.
Chodzi o stopy, czy o całe ciało?
O stopy. O, padł do zmywarki. A ja w ogóle jak jem pierogi, to nie jem takich z farszu nie jem. To pani, no powiedziałam na kuchni, to pani mi zrobiła tak, bo tam jeszcze jedna osoba nie jadła z... W sumie tu jest jakiś, tu powinno chyba wyjść 50 pierników.
Jeszcze się tak wydaje, ale trochę się powiedzieć.
Bo 10. Dużo. Mogę iść po foremki?
Tak, możecie wycinać.
Lecą! Ciocia! Na środku kadru mi zostawiłaś pojemnik.
W sumie to teraz, ale kurde, ta się tak fajnie na zdjęciach prezentuje.
No, teraz na tym też fajnie.
Będziemy wszystkie. Do wyboru, żeby było do koloru.
O nie. Co to się będzie działo?
Dobrze, że wyhamowałam, bo w siebie się biegła.
Ui, ui, ui.
Musimy robić zakręty.
Ui.
Czy coś jeszcze jest? To wszystkie?
Ciocia, możemy już odbijać?
No, tylko wiecie, że zakoleją, nie?
Tylko musimy to.
Wow! Ja zrobię ulubione serduszko cioci.
Piernik.
A nie obróć się?
Jest! Kładź na tacę, Lucia?
Nie, bo ja tu muszę dać jeszcze ten, daj tu.
Okej.
Moja, jaki ładny.
Uuu, jaki pan ciastek.
Ja zrobię choinkę, bo ona jest...
Cała jasność.
Nawet bałwanik jest.
O nie! Woda! Cieknie!
No to nic, troszkę wody nic nie stanie.
Patrz, tu mama było i co? Chlebki po prostu. Wystarczy, żeby tak mąką posypać. Pana ciastka mąką posypać i już.
Nie da się!
Da się.
Coś mi pomoże?
Masz.
A Witka to położyć, nie?
Musisz tak i O jest. I patrz, i potem musisz zrobić tak o.
A. Troszkę rozwodniste jest.
Jakie jest?
No to zrób tak.
Rozwodniste.
Układajcie na ten. Będzie okej.
Dobra, już można kłaść na tacy?
Mhm.
Maja, ułożysz, bo ja nie dosięgam. Proszę. Teraz będzie jeszcze więcej ciast.
Zróbmy se razem.
Tutaj.
No, ale tak nie jest chyba. Czekaj.
Ja taka nie lubię
Ostatnio. Nie. To jeden z dziewczyny zasłoniłeś.
Ale nie mogę uwierzyć, że jest taka pogoda normalnie. No, wiosna, po prostu wiosna tej zimy, no.
No za szybko.
Wiosna radosna.
Za szybko.
To jest świąteczna piosenka?
Nie wiem, ale fajna.
Nie, bo
Mama, nie wiem, ale fajna.
Fajna. To nie jest koło wieczorem? Czy jakoś tak?
Ale fajnie wyszedł ten reniferek, chodźcie zobaczyć.
Mhm.
Gdzie? No, to jest fajne właśnie.
W ogóle te. O, widzisz? Nie? Ciocia nam tu kadry poustawia eleganckie.
Ja lubię ten czas świąteczny.
Lubisz?
A ja lubię robić pierniki.
A Amelka lubi robić pierniki.
Zrobię pana ciastka wielkiego. No. Daj mi zrobić pana ciastka.
Nie da się.
Jak to się nie da?
Ukradłaś mi pana ciastka.
Ktoś mi pomoże?
Dajesz sobie radę przecież.
Co, spsuło się?
Tylko ale to nie mogę wyciągnąć.
I już.
Tu.
No musisz go podważyć.
Pan ciastek wyłaź.
<laughs> On ci tak nie wyjdzie.
Co tu się stało? Szybko idziemy zobaczyć, co tam Abiśka zobaczyła. Abiśka, co tu się dzieje? Abiśka, Abiśka, co tu się dzieje? Co to, co to?
Pan piernik.
Kurier chyba przyjechał. O, masz ci los. Jak on mógł? Jak on mógł tu przyjechać, ten kurier? <gasps> Ogon lata.
O nie.
No!
Nie chcę.
Co tam, Abiśka? O, lecę, lecę! Abiśka, co tu się dzieje? Muszę cię wypuścić? Dobra, ja dzisiaj będę twój odświerny, co? Tylko nie zeżryj! Tu zawracał chyba, wiesz?
Amelka, no nie pchaj.
Aha.
I ona nie mogła. Ona nie mogła.
No, może myślała, że Adam, chociaż ona poznaje.
O.
No, jak widzi sąsiadkę na rowerze, to wiadomo.
Musi ją opałkać.
Musi.
Musi, bo się udusi.
Musi, musi.
O, coś dziecinka. Na ofiarę swoją.
Chyba.
O nie, nie zmieszczą się ciastka.
Jak to się nie zmieści?
Bałwan się nie zmieści.
Musi się zmieścić.
Chyba też się przykleimy.
No, kombinuj, mała, kombinuj.
Te ciastka ci zabierzemy.
No faktycznie, to już coraz mniej. Coraz mniej.
Ale jest tu jeszcze.
Ale tak by się chciało, bo to tak.
Chyba to się przykleją, patrz. Więcej mąki trzeba podsypać.
No mówię, że za dużo mąki. A to widzisz, ciocia, widzisz, ciocia, jednak nie było za dużo.
Nie, to jest wodniste.
No, tą wodą musicie troszkę uważać.
A? Gwiazdkę.
Szczery.
Pyk.
To gwiazd.
O, już się nabyła?
No.
Gdzie ona poszła? Tu?
Pip, pip, pip.
Mhm.
I
Abiśka!
Oni spalą się?
No, nie polecam takich małych, jak mamy takie duże.
ciocia, aj.
Już się nabyłaś? Zimna dupkę? Puchatą?
Mąką posypać bałwana.
Tak się mało wydaje, ale patrz, ile żeśmy już zrobili, a jeszcze...
No jeszcze trzeba udekorować.
Ale jeszcze jest ciasta dużo, nie?
A jest jeszcze, myślałam, że to wszystko.
No nie, no jeszcze tu jest ciasto, nie? A już popatrz, trochę jest.
No.
Biały bałwan.
Ja policzę za chwilę, ile tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
No, nachałkała się, nachałkała i poszła spać. Zmęczyło się psisko. Tylko nos wystaje. Idziemy, Abiśka, do ciebie.
Chyba nie wyciągniesz tego.
Pokaż ten słodki piesek.
Tylko trzeba mąki, czekaj, mogę?
Daj mi, babo, spokój, nie? Idę już sobie, idę. Pa! Pa, Abiśka.
Będzie 100.
No jeszcze 27 pierników musimy zrobić, żeby było, bo wtedy będzie, no, nie, żeby było 50, bo tu musi być drugie 50.
Czemu 27? Żeby było 100?
Ja uwielbiam ten czas świąteczny.
O, ramionka poszły w rój jak przy Saja Boys.
A ja sobie
A teraz jak taki zgredek. O, Miśka już leci, będą tańce. Będą tańce.
Ulance.
To nie, Miśka? Dupka już lata, ogonek lata, merda.
planuję, bo ja mam tyle pieniążków, trzeba ubrania świąteczne.
Tak? No co uciekasz, nie głaskać? To nie jest czas na głaski? Dobra, nie, to nie. Ja tylko proponowałam.
Nie zmuszałam.
Nie zmuszałam. Daj mi, babo, spokój.
A ona nagle chyba
Ona tylko z miejsca zmienia. Stąd tu, stąd tu.
Nie, stąd, stąd, tu, tu, stąd, stąd.
Ten renifer jest jeszcze fajny.
No to dawajcie, dawajcie, bo to trzeba zagęszczać ruchy, żebyśmy się wyrobili.
No, żeby się chociaż zdążyło upiec.
No właśnie.
Bałwana trzeba zrobić.
Bo dekorowanie to jeszcze połowę się dzieci jasna wypadła na życzenie.
No.
Ej, ty, rybę zrobimy.
Ale świrować
Mamo, to jest plastelina!
No to nie używaj teraz plasteliny.
Co? To nie wolno.
To dawaj.
Maja, używałaś ryby?
Można się otulić.
No bo to teoretycznie są choraki od plasteliny, więc. Ale były takie te.
Ej, ale ja kiedyś też miałam jakieś te foremki.
Znaczy plasteliny z Play-Doh były dokładniej.
Ej, dziewczyny.
Co tam za dziubaski?
Bo Jacka sami dali.
Co za dziubaski są?
Trzeba jej majtą. <laughs> Ale ma renifera. Z mańki jej zrobimy takie.
Ja to zawsze gdzieś ciepnę, znajdę po fakcie.
Co?
Kierunki też mi się zdaje.
No dobra. Mamy. Się pieką. Jeszcze się nie upiekło, już pachną.
No, może nam w końcu wyjdą takie lepsze niż...
Takie, że będziesz sobie... Ale słyszysz, my może coś źle robiłyśmy, no bo teoretycznie wszyscy robią na przykład 2 tygodnie szybciej, dają do jakichś puszek i że one muszą zmięknąć chyba w 4 tygodnie.
Ale to zależy jakie do puszek, bo to często tak jest. No są różne przepisy.
Ale myśmy często spalały.
A to też.
Nie chcę mówić.
I mówię, i było, że niby spaliłyśmy.
Ale cały fan w samej robocie, słuchaj. Nie trzeba od razu jeść. Do jedzenia to se można kupić, nie?
Zrobimy wielki salto.
Tak.
Wielki salto, to też wolno.
Tak, ja mam takie coś.
Ale ja zrobię tylko nie
Nie, rozwijaj mi tylko.
Myślałam, że może dobrze takie coś mieć. Takie
Cukier.
<laughs>
dekoracyjne.
Ja nie zrobię wielki
A ja ci pokażę, co ja wzięłam.
Dodaj tylko wodę.
O. Ja ci pokażę, co ja wzięłam.
Może róbmy już te składniki na dekoracyjne, żeby...
Bo ja generalnie wzięłam te. Wzięłam, ci pokażę widzom, barwniki.
Barwniki! Wow, wow, wow.
Maja ostatnio kupiła stokrotki, zostały, więc mam stokrotki.
Takie... Ja ci pokażę.
A, ty można dodać.
Ciocia, patrz.
Ojej!
Ja kupiłam u nas...
Tu mamy jeszcze takie posypki.
Jak możemy, ciocia, możemy dać tu.
Mamy jeszcze taką polewę. Jeszcze mamy, słuchaj, proszę ja ciebie, wiórki kokosowe.
Jakie?
O, wiórki będzie ładnie, no.
Dobra, zostaw to!
I jeszcze mamy kwasek cytrynowy do lukru.
Ale to nie będzie potrzebne. To schowaj.
No zostaw to!
To z powrotem wrzucamy do tortu.
Nie.
Moje pisaki, co ja wybrałam.
I jeszcze mamy pisaki Mai, czekaj, pokażę widzom.
Mamy więcej pisaków.
Czerwony.
Tylko te.
Nie, tylko dwa. I zielony.
Jakie pisaki.
O, nie chcę złapać ostrości.
Ale one są duże.
Jakie pisoki, więcej pisaków.
Zapachu ostrości jest.
Ale będziemy mieli dużo lukru.
Także tak.
A ja miałam jakieś ozdoby, ale nic nie mam.
A lukrem można malować?
A
Chyba że po tych molach wyrzuciłam.
miałam jeszcze te kolorowe cukierki, ale były otwarte, więc mówię, nie biorę.
Nie będzie posypki?
No jest taka kolorowa posypka, znaczy czekoladowa, brązowa. I wiórki są też na posypkę.
No dobra.
Czekaj, idę zobaczyć, bo przecież kiedyś nawet wreszcie u mnie zostawiały coś.
A Misa patrzy.
Gdzie? Gdzie mam?
Ciocia skacze po taboretach.
Ko, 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 ko.
Co?
Ko, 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 ko. Ko, ko, ko,
Nie, to nie tak, to nie tak.
A nie, a co to jest?
ko.
A, to są ciocia pisaki, to są pisaki.
Pisaki!
Czy jakieś barwniki? A to nie są barwniki?
One są dobre, one są dobre.
One są dobre.
Koko, ko, ko,
One są spoko, spoko.
Barwnik.
Barwnik w żelu.
Czyli do lukru można ewentualnie.
No proszę.
ko, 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 koko, koko, ka, ka.
Tak, tak, tak. Ko, ko, ko. Mam ciasto, zrobię mini piernika. <laughs> Mini piernika.
Robimy dalej ciasto.
Tak, dajcie mi się.
Patrzcie, patrzcie, jak fajnie rosną.
No?
Ania, mianuję cię odpowiedzialną za wyłączenie w odpowiednim momencie.
O nie, ja się nie bawię w to.
Ale duże!
Ale fajne! Ja nie wiem, czy my z tego przepisu robiłyśmy, może będzie lepiej z tego.
Nie wiem.
Ale tam dużo mąki będzie.
Ale one rosną.
Bo one tak puszyste, nie?
No.
One będą takie.
Takie puszyste jak Maja.
Będą.
I Amelka razem wzięte.
Baba, ona tańczy w koło mamy.
Da, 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 da.
Tańczymy labadola, baba.
Maja, ty da.
Ej!
Robimy rytuał małpy. Robimy małpy w pierniku.
Zaraz zamienię się w piernika.
Mała będzie piernikiem. Będzie duży piernik do tego.
Co tu się dzieje?
Ale chodź dołączyć.
Abiśka, idziesz do nas? Abiśka nie wie, co się dzieje.
Teraz Maja kolejny.
O, idzie Abiśka.
Teraz Na, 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 na.
Idzie Abiśka, uwaga, nie zdeptajcie jej. Abiśka! Abiśka!
Ba, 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 ba.
<laughs>
Teraz na cioci rytuał. Ciocia teraz będzie się zamienić.
Ciocia, musisz bardziej na środku stanąć. Abi, co tu się dzieje? Obskoczyły ci panią.
Pomyślność tam nie wejdzie.
I czekaj!
Dobra, koniec pomyślności.
<laughs> Co to?
Ale dziewczyny, popatrzcie, widzicie, serduszka wychodzą najlepiej, bo są najbardziej największe, nie?
Jesteś oficjalnie piernikiem.
I chłopy.
Czuję zapach ciasta, czy tam co tam piekę, nie?
Piernik.
To znaczy, że już dochodzi to jedzenie. I teraz czuję zapach już pierników, nie? Więc chyba to będzie zaraz.
Ale ten ludek, co tak...
Tam było napisane 8-10 minut. No, zaraz możemy nawet...
Ciocia, a to ten ludek, to on jest...
A tu o 3 minuty zostało nam.
A ten ludek, co nie? To on niby teraz był taki, a teraz jest taki.
Ale ja bym za minutę już wyjrzała.
A
No.
Żeby one nie były później takie suche.
Nie wiem, ciocia?
Ciocia wałkuje ciasto.
Uwielbiam robienie pierników.
Robić.
No.
Piernik.
A ja uwielbiam film Grincha.
O!
Co tak rzucasz?
Jak taką pizzę. Moje takie pół. Pepperoni. Chyba zrobić. <laughs> Maja pół jak pizza pewnie. Nie wiem czemu, ale jak robię.
Polecam tego renifera.
A ja polecam to, bo to jest.
To jest małpa, on miał czerwony nos, a teraz ma biały.
Nie, bo on jest czerwony, albo biały. No i musimy się zamienić.
Ciocia, daj na piernika
Ciocia,
O, zobacz moje pazurki, jakie mam
wystarczy. Nie.
Nie, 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 to nie.
świąteczne. Ale ładne.
Dzisiaj zrobiłam.
mąka!
Jak to mi wylizało.
To jest piernik, będzie...
Amelka! Nie, nie przeszkadzaj cioci.
Nie, no minuta została.
Ja powyciągam, bo to one będą następne 8-10 minut.
Patrzcie! Nie, mamo!
No, widziałam.
<laughs>
Ale ciocia nie widziała.
Ciocia też widziała. Ciocia widziała.
Dziewczyny, tu trzeba działać, bo tutaj trzeba pierniki wyciągać.
Szybko!
W towarzystwie.
Popatrz, one są takie mięciutkie. Ania myśli, że one się upiekły? Oceń fachowym swoim okiem.
Tak to ciężko wychodziło, a się wysypały.
Merry Christmas, I'm
Co?
Tą jedną wyleciały trzy.
my heart, will the my street.
No. One są mięciutkie, ale chyba to dobrze.
Dobra.
Poczekaj, bo one zastygną, nie? A tak zastygną będzie.
Ale one mogą się sprawdzić.
Twardnieje myślę, no.
I się chyba skleiły.
No ja teraz dużo skarpetek. Skarpetki.
Ale chyba się upiekły, nie?
Ja w przedszkolu ostatnio pani nam, bo nas było mało, była nas trójka z szóstki całej klasy, no to tak.
No te też ładne.
Pani nas wzięła i dekorowaliśmy pierniczki. Bo nie wiem, ale pani nam kazała dekorować.
A kto robił?
Maja, bierz piernika. Ty nie. <laughs> Maja sobie bierze tak, ciocia, Maja sobie bierze i pół.
No widzę.
<laughs>
Jakby ją brzydziło.
Maja takie, pół.
Tak jak pepperoni.
A podobno jak kto pracuje w pizzy, to zawsze kręci tak pizzą. Patrz.
Nieprawda.
Że podobno kręci tak pizzą.
To ja nie wiem, kto tak robi.
Chyba we Włoszech tylko.
Chyba tak o.
Zabierzcie te Mamo,
Ja pracowałam kiedyś w pizzerii.
Ja robię pizzę często i nigdy tak bym nie umiała.
weź ten...
Ale ja pracowałam w pizzerii, też tak nie robiłam.
Ale to byli gdzieś w Włochach.
We
Chyba.
Włoszech.
Włoszech.
Jest północ! Północ!
No. No, widzicie?
Gdzieś na świecie jest północ.
Choinka! Merry Christmas!
W Anglii już jest północ.
Nie, to musi być choinką ma, bo to jest choinka.
A dlaczego nie robimy już tych do dekorowania składników, barwników tych?
No bo muszę się najpierw upiec i wystygnąć.
A, ale wtedy już troszkę będzie się robiło, to od razu nam będziemy mogli już od razu dekorować, bo...
O nie, nie ma już tacy.
Nie piernik musi się mać. Skarpeta.
O, jeszcze musimy zmieścić tu reniferka.
Wiecie co, no na drugiej damy po prostu. Czy zmieścimy jakoś? A nie, bo się później posklejamy. Dobra, to ja jeszcze tu w ogóle większy luz zrobię.
O, trochę ucha mu ucięłam.
Aj tam, nie będzie miał.
I dobra.
Aj tam nie będzie.
Odrośnie.
<laughs> Od razu.
Dolepimy tylko na ciasto. O! I ucho naprawione.
I podobno robią tak o.
Bo ja to nie wiem.
Robią tego.
Mam nadzieję,
No, my też sobie spisowała.
Ja chciałam co zrobić, bo piernik na ziemię spadł.
Wyrzucić do kosza.
Wszystko wybuchnie.
O,
To nie jest stanowisko, to jest pobojowisko.
Ciocia, a możemy złożyć ten ciasto, żeby już kolejne pierniki?
Są już pierniczki.
No. To ja wam oddaję tą półkę, niech wam mama jak coś pomaga.
W tym roku będzie dużo sprzątania.
Dobra?
Ja chcę zrobić kwiatka, że potem damy tu kwiatka.
Chyba wisienkę na torcie.
O!
Oho, Maja wałkuje.
Mama, mogę to dać na tac.
Maja, żeby zaraz nie odleciała z tym.
No ale to jest łodyga, nie...
Córcia, tobie nie jest gorąco w tym swetrze?
Nie.
Mama, a mogę chociaż to dać?
Kto to? To dżdżownica na pierniki?
Idzie na tacę, koniec kropka. O!
Ania, weźmiesz dla Pawła, wiesz?
O.
Dla taty.
No i...
Pierniki dla taty. Merry Christmas.
Uhuhu. To tam jakieś te, jakaś garmażerka tam na górze, czy co?
Kiełbachy?
No, to człowieku, Adam, to człowieku.
No taki mięsożerca.
Ucho Nie ucho.
Mamo, wałkuj.
No wałkuj, dobrze ci idzie, ale też nie przesadzaj, bo będzie za cienkie.
Dziękujemy za oglądanie. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.